Wysoka Rado, Szanowni Państwo, otwieram sesję nadzwyczajną zwołaną na wniosek burmistrza Rady Miejskiej w Oleszycach. Serdecznie witam Państwa. Stwierdzam, że na ogólną liczbę 15 radnych obecnych jest 14, a więc sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał. Witam serdecznie Państwa radnych, Pana burmistrza, Panią sekretarz, Panią Marysię i pracowników. Serdecznie witam. Przedstawię teraz porządek dzisiejszej sesji, a więc głosowanie nad projektem uchwały nr 140 w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Rzeszowie skargi prokuratora rejonowego w Lubaczowie na akt miejscowego prawa miejscowego uchwałę Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia 29 marca 2018 nr 45/311/2018 w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Oleszyce. Punkt następny. Głosowanie nad projektem uchwały nr 141 w sprawie zmian w budżecie gminy na 2020 rok. Punkt następny. Głosowanie nad projektem uchwały nr 142 w sprawie zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli i zakończenie obrad. Czy ktoś w temacie porządku?
No, a czy te projekty są, bo ja nie mam tych projektów dwóch dodatkowych, co leżą.
Ale to masz na tablecie.
Papierowe. Nie, a to papierowe?
Papierowe. Nie, niekoniecznie.
Dziękuję.
Na tablecie. Dziękuję. W związku z tym przechodzimy do porządku obrad, a więc głosowanie nad projektem uchwały nr 140 i tutaj w sprawie przekazania do Sądu Wojewódzkiego skargi prokuratora rejonowego w Lubaczowie na miejscowy akt, na akt prawa miejscowego. I pan burmistrz, tak? Proszę o odczytanie uchwały samej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Rzeszowie skargi prokuratora rejonowego w Lubaczowie na akt prawa miejscowego na uchwałę Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia 29 marca 2018 roku nr 45/311 w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy. Stosowna podstawa prawna i paragraf pierwszy. Przekazać do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Rzeszowie skargę z dnia 27 stycznia, tutaj jest taka poprawka, 2020 roku prokuratora rejonowego w Lubaczowie na akt prawa miejscowego uchwałę Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia 29 marca 2018 roku numer 45 przez 311 przez 2018 w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Oleszyce. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy i uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Wspólne komisje debatowały nad tym projektem. Jaka jest opinia?
Komisje jednogłośnie przyjęły wniosek projekt uchwały pozytywny.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. To nie masz? Jeszcze coś teraz. Problemy jakieś. Jeszcze jakieś problemy techniczne. Chwileczkę, poczekamy. <clears throat> Gotowe, tak? Wszyscy mają. W związku z tym, kto jest za przyjęciem uchwały projekt numer 142, proszę o podniesienie ręki i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Projekt uchwały numer 140, tak? Dobrze. No. Nie, mamy 142? Przepraszam. Tak, to zażarłem. Projekt numer 140, bo być może pomysł. <laughs> Dziękuję bardzo. Proszę o wyniki. Mi się tutaj nie chowa. U mnie jest brak wyników. Wszyscy tak, dobrze, już są, ok. Głosowało 14 radnych, 14 było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Głosowanie nad projektem uchwały numer 141 w sprawie zmian w budżecie na 2020 i pan burmistrz, tak?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tutaj jest taka uchwała zmieniająca budżet na 2020 rok w związku z zakupem samochodu pożarniczego. Tutaj nie były środki, które pozyskaliśmy, wprowadzone do budżetu i stąd jest taka pilna potrzeba, aby to po prostu ująć w budżecie i jednocześnie inna była odrobinę nazwa zadania w budżecie na etapie przyjmowania budżetu, dlatego pozwolę sobie tą uchwałę odczytać. Projekt 141 w sprawie zmian w budżecie gminy na 2020 rok. I paragraf pierwszy. Dokonuje się zwiększenia dochodów o kwotę 249 958 zł 30 groszy z tytułu dotacji celowej w ramach programów finansowanych z udziałem środków europejskich, to jest zakup lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP Oleszyce, kwota 249 958 zł 30 groszy. I punkt drugi. Dokonuje się zwiększenia wydatków o kwotę 299 957 zł 99 groszy przeznaczonych na zakup lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP Oleszyce. I trójka. Dokonuje się zmniejszenia wydatków o kwotę 50 017 zł 69 i tutaj w działach zakup materiałów i wyposażeniach to jest kwota 17 zł i 69 groszy i zakup samochodu pożarniczego kwota 50 tysięcy złotych. Szczegółowe kwoty dochodów i wydatków budżetowych w dostępie do klasyfikacji budżetowej zawiera załącznik nr 1 i 2 do uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. W związku z tym, że nie było to przedmiotem obrad komisji, czy są jakieś pytania do projektu? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem? Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały projekt numer 141? Odświeżałeś i tam taki długopis jest na dole. Mhm. Jeszcze raz, kto jest za przyjęciem uchwały projekt numer 141, proszę podniesienie ręki i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. <clears throat> To nie przeszkadza. Głosowało 14 radnych, 14 było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Dziękuję bardzo. I przechodzimy do kolejnego projektu. Projekt numer 142 w sprawie zamiaru likwidacji szkoły podstawowej. Tutaj jest błąd na tym, w sprawie zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli. Panią sekretarz proszę. Tak, tak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt numer 142 uchwały Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia 19 lutego 2020 roku w sprawie zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera H ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 89 ust. 1 i 3 w związku z artykułem 29 ust. 1 punkt 1 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe Rada Miejska w Oleszycach uchwala co następuje.
Ja od razu tutaj powiem, że będę czytać i na końcu powiem, co Państwo jeszcze sobie dopiszecie w tym paragrafie, bo jeszcze przed sesją konsultowałam z panem mecenasem jedną rzecz i no, potwierdził moją wątpliwość, że to jednak powinno w tej uchwale też być ujęte, więc czytam tak, jak powinien brzmieć paragraf 1 ustęp 1. Wyraża się zamiar likwidacji z dniem 31 sierpnia 2020 roku Szkoły Podstawowej w Nowej Grobli z siedzibą Nowa Grobla 83 37 630 Oleszyce o strukturze organizacyjnej klas 1-3 wraz z oddziałem 0.
To sobie dopisać trzeba, tak?
Tak, to trzeba sobie dopisać o strukturze organizacyjnej klas 1-3 wraz z oddziałem 0.
Mhm.
A taka wątpliwość mnie dopadła przed samą sesją. Mamy tak zapisane w uchwale o sieci szkół i dlatego po konsultacjach z mecenasem no stwierdził, że bezpiecznie będzie ten zapis dodać. Ustęp 2. Uzasadnienie przyczyn likwidacji szkoły zawarte jest w załączniku do uchwały. Paragraf 2 ustęp 1. Uczniom likwidowanej szkoły podstawowej w Nowej Grobli z siedzibą Nowa Grobla 83 zapewnia się możliwość kontynuowania nauki w szkole podstawowej im. Jana Pawła II w Oleszycach z siedzibą ulica Mickiewicza 1 37 630 Oleszyce. Ustęp 2. Uczniom likwidowanej szkoły zapewnia się bezpłatny transport i opiekę podczas dowozu. Paragraf 3. Zobowiązuje się i upoważnia burmistrza miasta i gminy Oleszyce do dokonania czynności niezbędnych do przeprowadzenia likwidacji, o której mowa w paragrafie pierwszym, w szczególności do zawiadomienia o zamiarze likwidacji podkarpackiego kuratora oświaty oraz rodziców dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej w Nowej Grobli, a także do przesłania niniejszej uchwały do podkarpackiego kuratora oświaty w celu uzyskania opinii w sprawie likwidacji szkoły. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Oleszyce. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Nie wiem, czy czytać uzasadnienie?
Tak, proszę.
Uzasadnienie do uchwały Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia dzisiejszego w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej w Nowej Grobli. Uzasadnienie prawne. Stosownie do artykułu 89 ust. 1 ustawy z 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe, szkoła publiczna z zastrzeżeniem ust. 2, 3 i 14, 18 może być zlikwidowana z końcem roku szkolnego przez organ prowadzący szkołę po zapewnieniu przez ten organ uczniom możliwości kontynuowania nauki w innej szkole publicznej tego samego typu, a także kształcącej w tym samym lub zbliżonym zawodzie.
Organ prowadzący jest obowiązany co najmniej na 6 miesięcy przed terminem likwidacji zawiadomić o zamiarze likwidacji szkoły rodziców uczniów, w przypadku szkoły dla dorosłych uczniów pełnoletnich, właściwego kuratora oświaty oraz organ wykonawczy jednostki samorządu terytorialnego właściwej do prowadzenia szkół danego typu. Natomiast zgodnie z ustępem 9 tego artykułu w przypadku przekształcenia szkoły publicznej lub placówki stosuje się odpowiednio wyżej wymienione przepisy. Uzasadnienie faktyczne. Podjęcie uchwały o zamiarze likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli wynika z utrzymującej się od kilku lat bardzo niekorzystnej tendencji demograficznej, co zmusza organ prowadzący do dostosowania sieci szkół podstawowych do aktualnej sytuacji. Szkoła podstawowa w Nowej Grobli jest szkołą o niepełnej strukturze organizacyjnej. W roku szkolnym 2019-2020 kształcą się w niej uczniowie klas pierwszej jeden uczeń, klasa druga dwóch uczniów, trzeciej trzech uczniów oraz oddziału przedszkolnego 9 wychowanków w wieku od 3 do 6 lat. Przeprowadzona analiza sytuacji demograficznej w obwodzie szkolnym wskazuje na trwałą niekorzystną tendencję spadku liczby uczniów i brak możliwości poprawy sytuacji w tym zakresie w ciągu najbliższych lat. Macie Państwo dołączoną tabelkę. Liczba urodzeń od 1 stycznia 2019 do 31 grudnia 2011 do 31 grudnia 2019. To jest według naszej ewidencji, jeżeli chodzi o meldunek, czy te dzieci są, mieszkają i czy faktycznie chodzą do szkoły w Nowej Grobli.
Faktycznie.
No tutaj tej wiedzy nie posiadamy. Projektowane zmiany od 1 września 2020 roku zapewnią uczniom likwidowanej szkoły kontynuowanie nauki w Szkole Podstawowej im. Jana Pawła II w Oleszycach, która zapewnia powszechną dostępność i właściwe warunki nauki, a także niezbędne wyposażenie i pełną bazę dydaktyczną. Uczniowie będą mogli korzystać z biblioteki szkolnej, ze świetlicy oraz stołówki. Będą mieli zapewniony bezpłatny dowóz wraz z opiekunem bez względu na odległość do szkoły. Należy tu nadmienić, że dowożenie tych uczniów nie będzie generowało dodatkowych kosztów dla gminy Oleszyce, ponieważ z Nowej Grobli do Oleszyc dowożone są dzieci z klas 4-8. Na tych zmianach nie ucierpi żaden z uczniów, a dla wielu poprawią się warunki nauki, ponieważ nie będzie konieczności nauczania w klasach łączonych. Projektowane zmiany usprawnią funkcjonowanie oświaty w gminie Oleszyce. W związku z powyższym podjęcie uchwały jest zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komisje Wspólne Oświatowe i Budżetowa debatowały nad tym tematem. Czy pan przewodniczący komisji chciał zabrać w tym temacie głos?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w dniu 14 lutego dwie komisje wspólne, czyli Komisja Budżetowa, Gospodarcza i Komunalna oraz Oświaty, Sportu i Polityki Społecznej zajmowała się tym tematem. Była to już, można powiedzieć, kolejna już trzecia komisja, która wypracowała ten wniosek o zamiarze likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli. No, głównym uzasadnieniem takim dla nas jest sytuacja budżetowa i nadmierne koszty oświaty. Ja już przytaczałem, jakie dofinansowania mieliśmy w stosunku do subwencji. Bodajże 4 lata temu to było 2,5 miliona, później 3 miliony, później 3 300. Prognozy są na 4 300. No w tej sytuacji takiego naszego budżetu to jest to naprawdę już za duże wydatki. I musimy coś w tym względzie robić i dlatego tak ten temat został wysunięty i komisja większością głosów zawnioskowała o zamiarze likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciał zabrać głos? Pan radny Szyk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Ja tutaj chciałbym złożyć na ręce burmistrza, pana burmistrza i na ręce pana przewodniczącego taki protest mieszkańców i rodziców szkoły w Nowej Grobli. Może ja go odczytam wraz z podpisami mieszkańców i rodziców. Mieszkańcy i rodzice dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej w Nowej Grobli jesteśmy przeciw likwidacji szkoły podstawowej w Nowej Grobli z oddziałami od 0 do 3. W chwili obecnej do szkoły podstawowej w Nowej Grobli uczęszcza 15 dzieci, w tym do oddziału przedszkolnego 9 dzieci. Dzieci w szkole podstawowej mają pełne wyposażenie w sale lekcyjne. Ponadto korzystają z sali gimnastycznej i kompleksu boisk sportowych. Do szkoły w Nowej Grobli uczęszczają również dzieci z domu dziecka, w przypadku gdy zamieszkują w wieku szkolnym szkoły podstawowej. Jest to szkoła, gdzie dzieci są bezpieczne, jest rodzinna atmosfera i przede wszystkim nauczyciele znają swoich uczniów i rodziców, wiedzą, czego mogą od nich oczekiwać oraz wymagać. Są to małe dzieci, niekiedy w wieku 3, 4 czy 5 lat w oddziale przedszkolnym, które przywożone są przez rodziców na 8 godzinę do szkoły. W przypadku likwidacji szkoły dzieci będą dowożone autobusem do szkoły podstawowej w Oleszycach, odległej ponad 10 km i wyjazd Przewidywany wjazd około godziny 6:45. Wstawać będą musiały co najmniej o godzinie 6, a dzieci w wieku 3-4 lat nie będą miały możliwości skorzystać z oddziału przedszkolnego, bo będzie szkoła zlikwidowana i ten oddział przedszkolny też, prawda? Prosimy pana burmistrza i Radę Miejską pod rozwagę i w załączeniu podpisy mieszkańców i rodziców dzieci. Na tych listach są podpisy i podliczałem to wszystko, jest tutaj 70 podpisów. Proszę bardzo, ja to chciałem tylko tak przedłożyć panu burmistrzowi. Tak, i drugie pismo takie do przewodniczącego Rady. I jeszcze chciałbym się odnieść teraz ja tutaj w stosunku do tego zamiaru likwidacji. Jeżeli by można było, panie przewodniczący, na siedząco, tak, żeby przedstawić.
Proszę bardzo, ale na siedząco, tak. I w miarę krótko i zwięźle, bo już debatowaliśmy dosyć długo, ale proszę bardzo.
No debatowaliśmy, ale nie do końca się z tym zgadzam, bo na tej ostatniej komisji nie było tak, jak powinno być. Ja tu właśnie chciałem się tylko oprzeć o tą informację z analizy wydatków, która była na komisji ostatniej oświatowej o wydatkach na oświatę za 2019 rok. Z tej informacji powiem, nie do końca tak wynika, że ta likwidacja szkoły w Nowej Grobli da nam duże oszczędności. I nie powiedziałbym, że ta szkoła ma najgorszy wynik, bo jeżeli chodzi o finanse, to może przedstawię. Wydatki za 2019 szkoły to 304 tysiące około, może nie będę pełnych poddawał, gdzie subwencja wynosi 238, 239 tysięcy na okrągło i dopłacamy do szkoły w Nowej Grobli, szanowni radni, 65 tysięcy rocznie. Bo pomijam te koszty CUW-u, bo przy likwidacji szkoły te koszty CUW-u zostaną, prawda, po stronie wydatków w gminie. Z tej informacji też wynika, jaki jest wynik finansowy na jednego ucznia przeliczeniowego, do którego jest liczona subwencja, że w Nowej Grobli do jednego ucznia dokładamy 1900 zł. Natomiast w Futorach ponad 8 tysięcy, w Zalesiu 3,5 tysiąca. Także nie wiem, czy to jest aż tak zły wynik finansowy w Nowej Grobli.
Ja wiem, że mamy tutaj problemy z finansami przy oświacie, ale mówię, ta nasza szkoła w Nowej Grobli, to ona aż nie zrobi nam dużych oszczędności z tego, co tutaj przedstawiłem. Duże, bo w sumie my do szkół dokładamy, do tych subwencji, do subwencji dokładamy około 1,5 miliona. To znaczy dokładaliśmy, nie, bo ten rok będzie inny. 1,5 miliona, a całość jest prawie 3,5 miliona. Ale te koszty, gdzie brakuje pieniędzy, no to są w innych pozycjach, prawda, jak chociażby przedszkole, czy dożywianie uczniów, czy dowóz, czy utrzymanie CUW. No ja tu może nie będę się aż tyle rozmawiał, rozwodził, bo to każdy radny taką informację miał, myślę, że się zapoznał. No i nie wiem, no niech każdy sobie to przemyśli, weźmie pod rozwagę i zagłosujemy, jak będzie, każdy zagłosuje, jak będzie uważał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciał się z Państwa odnieść? Ja tylko przypomnę, że to jest na razie uchwała intencyjna, a więc o zamiarze likwidacji. Nie jest jeszcze to ostateczne podejmowanie decyzji o jej likwidacji. Czy ktoś z Państwa chciał zabrać głos? Jeżeli nie, poddaję uchwałę pod głosowanie. Pan radny Biały musi się wyłączyć z głosowania, gdyż dotyczy to bezpośrednio dzieci przyjmowanych przez szkołę po prostu w Oleszycach i dlatego to wynika z przepisów. <clears throat> Dobrze. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały projekt numer 142? Proszę o podniesienie ręki i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję.
Jeszcze raz?
Więcej głosów będzie.
Jest? Proszę?
Tak, przeciw.
Przeciw. Tak.
Pan Konrad się wstrzymał.
Głosowało 13 radnych, tak, bo pan Biały nie głosował. 9 radnych było za, 2 się wstrzymało i 2 było przeciwnych. Więc uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Wysoka Rada, zamykam sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Oleszycach. Serdecznie dziękuję za udział.